E, dobra, gramy to samo, no to mogę wam powiedzieć. Tylko medami nie wjeżdżać na tą górkę wszystkim, tylko od prawej, to nie będziecie... szybciej, szybciej tego Ebra po prostu przestrzelić.
No, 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 Oko. E, to teraz ja na prawo jadę. Tym medem.
Gołąb, ty jedziesz na prawo?
Okej.
Mleczek, gdzie tu jechać tym medem? Od razu do podgórka czy gdzie?
Tak, to samo cipy.
Dobra.
Tylko ten.
Snajper i Marcin jedźcie tam.
Dobra.
Ja z pisem jadę na prawo, bo ty, Marcin, masz ten cięższy czołg, nie?
Aha, no chyba, że tak.
O jeden, jak tu się wlecę.
Kurwa!
<laughs> Mleczek co, co dał tego usta.
Cify.
Chuj, grają bez zebra.
Jo.
No, ja mogą kampić w rogu po prostu.
Jest to L T.
Jest Ebr.
Ebery, ebery.
Jadą, jadą, jedzie coś tutaj.
No to przejedźcie tym większością już tutaj, to niech tylko dwa medy zostaną.
Godzilla.
Arta K D.
Nie zbieraj Nexi.
Dwa zostawić na środku?
Arta K D?
Dwie arty, no nie?
Dwie.
Tak, jo, jo.
Artami to wyklikajcie. On będzie długo na spocie, bo tam gąb chyba jeszcze podspotuje.
No, ale ta Godzilla to jest...
Tutaj
to mocny pomysł.
Nice, nice, nice.
Ebola.
Godzilla na lało pięćset.
To, to przykowerujcie wszystkim. Dezu też przeskoczysz na tą stronę.
Już?
Pisu zostanie jest okej.
Ej, E trzy, E trzy.
Jechać już, tak? Mleczek?
Tu chciałeś, zostało czy nie?
Tak. Jest okej. Szkoda, że tego żeśmy nie zdjęli.
Mam spota.
To nie pikuj tam, nie ma sensu. No a Ebrem stamtąd spieprzy Nexi. Gąb niech to spotuje na proxy, tu zajmijcie dobre pozycje na safe, żeby was też arta nie klikała, bo mają dwie. E, artami wcelujcie się obie w tego krzaczka tutaj i zaraz blindy zrobicie na trzy cztery.
Mhm.
Tylko się tam zgadajcie.
A ja tu kliknę.
Gotowi jesteście? Dobra.
Czekaj, skupimy. Zgradek gotowy?
E, artę tu mają.
No to trzy, cztery.
Bum. Nic.
O, ale drzew poleciało.
Nie wiadomo, mógł tam dostać splashem.
Nie wiem, podjechać tam bliżej do krzaka?
Możesz ryzykować, ale wiesz.
No wiem właśnie.
Ja tam...
Szymek, ja to spotuję, więc nie musisz w krzaka wjeżdżać.
Tu grajcie na save bez spota na razie.
Mhm.
Okej.
Arta K D. Na ślepo blinda zajebało.
Mhm.
Druga też.
Dobra, wiesz skąd? Plus minus?
Skąd?
Yy, gdzieś tutaj te rejony.
Próbuję kontrować.
No i ta jedna.
Jedna była przy na pewno.
Nie, nie da rady C G C-kiem kontrować arty.
Nie wiem, tutaj artami może te krzacz...
nieważne.
Albo ebola.
A jakbyś jedną artę przestawił tu?
E, ten E B R może ją spotnąć.
Wątpię, bo ja nie dostaję spota jak się
Dobra, niech poskoczy tutaj arta w sam róg na razie, ale nie wiem, czy w tę trójkę wrzuci stamtąd.
No wrzuci, zero wrzucała.
To ja jadę.
Czy wtedy mniej więcej stąd wrzucała, a jak tu zagramy za wysoko, to ten E B R może nam tutaj to skontrować.
Ja jestem bez spota, nie stoję, świecę.
Y, tu się coś łamie.
Podjeżdżają, no. Ta.
To uważajcie.
Ale mleczu mi się wydaje, że tu jak arty zajebały blinda, tu coś musiało dostać, bo od razu z automatu poszło.
Eee, tu jest pasyw też, bo wychyliłem się za daleko i mam spota.
Nexus, ty możesz podjechać tędy, tędy. Ten dołek zjechać i w pasywę jakiegoś zająć.
E, dacie radę stąd się jakoś ustawić tu daleko i tutaj te krzaczki Ale to razem blindujcie.
Jak nie masz co robić.
Teraz spróbuję wam jeszcze wykryć, w których krzaczkach stoi. Zaraz wam powiem.
Nie no, w sumie trój, trójkę nie ma szans trafić tu artą stąd.
Mam spota.
A jak walniesz w budynek?
Też nie.
Tu mają jakieś medy chyba, albo bardzo dobrą załogę.
Proszę, za dwieście dostanie.
E, dobra, ten najbardziej tu wysunięty krzaczek prawdopodobnie. Ten co jest tak najbardziej, ale to na trzy cztery razy. Artami się wcelujcie nawet tutaj w ten krzaczek.
Dobra.
O, dokładnie ten, to pokazał.
Okej.
Arty długo jeszcze ładują.
No spoko, ale te, te
Ja już mam
Skrodek
gracze stąd też się wcelujcie w ten krzaczek.
dziesięć sekund jeszcze mam.
Jak, jak będą leciały peski od artu, strzelajcie. Medami.
Ja gotowy. Zgradek gotowy?
Tak.
To na cztery, trzy, cztery. Nieważne, <laughs> na cztery.
O, przeleciało. Uj, tam jednak z tyłu bardziej.
Ta bola ma pięćset mniej.
Tutaj mogliśmy najpierw kliknąć zwykłymi tymi, a potem artą. Dobra, artami to
Ma Ebra tu mają.
Ja stąd te, te,
Next nie ma, tu możesz pojeździć, popróbować coś. Ale masz pięćset H P, to na save.
Ja stąd mleczu w tą ebolę nie sięgam, nie?
dostałeś, czy nie?
Stąd.
Daj agresywnie już tutaj gdzieś. I na to.
Dobra.
A, ebolę łapiesz czy?
Nie łapię właśnie.
trójkę spróbuję, trójkę sobie złapać. Ale przestawił się, bo już spota nie mam.
Ale Nexus dostał jak wyjechał.
Ja mam.
Ma, ma spota.
Tak.
Ale to możesz próbować tu jakieś pasywa zająć, bo on się gdzieś przestawił.
Bo ja nie mam właśnie. Dobra, nice fan.
Przez okienko.
E, jedną artą też się przestawia gdzieś tutaj, żeby spróbować przez tej strony tą trójkę wyciągać.
Z tamtej nie.
Jak, jak ten pasyw ci nie wyjdzie, to spróbuj tego.
Nie gra
Jest ebola.
Ty, ale stąd ta arta strzelała w te trójki, nie?
Cif jest.
Nie, cofnij się, cofnij się.
Tak, tak, tamtej.
O.
I tak będziemy musieli się wyjebać, bo nie możemy grać na remis. Ktoś pilnuje, o pilnuj kolejki, jak zginąłeś. Odenburg. I daj info, ile mamy czasu.
Bajo tam z górki jest przestrzał na tą trójkę?
Na co?
E, jednak arto nie rotuj, zostań tutaj.
Nie, nie,
Ile do Odenburga? Halo, next.
Już wchodzę.
Nie, bo tu jest ten murek niezniszczalny.
Mhm.
Tu niech zostanie Stefan i Szymek, resztą przerotujemy tutaj i będziemy puszować cifami tędyk tutaj, a medami stąd na to. Wydaje mi się, że tam mają mniej czołgów.
Nie pikuj już, Szymek.
Mleczu.
Ja tu pilnuję krosa, jakby coś wjeżdżało, wiesz?
Co?
Tam coś jest.
Ja A niech zblinduje jedna arta, tutaj ten krzaczek, a druga tam za tym kamieniem. Bo mi się wydaje, że tu coś musi być.
Dobra.
Tam jest, tam jest street, tutaj.
Ale, ale przerotujcie już tym, tak jak mówiłem.
No gdzieś tu musi być.
E, jak z tym Odenburgiem?
Nie wyskoczył w ogóle.
Wolny los mamy? A ile jest bitew na piętnaście po?
pięć.
Czyli inaczej się prowincja nazywa.
Yy, w tu, na górce chyba tu coś weszło.
E, gramy, ale procho, tak?
Tu.
Nie, klif gramy jakiś, urwisko.
Arta K D. Dwie arty K D.
To wyskoczył, to jest...
czterdzieści.
Wyskoczył, Kuwandyk.
Kuwandyk, nazywa, No.
To Kuwandyk gramy, dobra. Ile czasu?
sześć i pół.
sześć i pół, no.
Kurwa,
To mamy jeszcze dwie. Medami już możecie tu podjechać pod to, cifami jak podjedziecie tutaj, to już podjeżdżajcie tak gdzieś dotąd, ale żeby was z tej górki nie mogły spotować i żeby ta trójka też was nie spotnęła. I będziemy grać cifami tutaj na to, medami będziemy grać stąd na to, artami stąd, od razu pechniecie na to celowane.
Znaczy, Zrób, e, weź Ebra może pójść.
Mleczu.
Wiem.
Co, jechać tam do was?
I tak, i tak się ulejemy, bo nie ma innej opcji.
Ja, ja rotuję do was.
Aha, dobra. Arty nagle z dupy dwie znajdowały i dwie stoją centralnie tutaj o. Jedna koło drugiej. Tu, minimalne odstępy.
Dobra, easy.
My tu celujemy, gdzie Godzilla stała.
No trochę bliżej możecie tu już podjechać. I tak będziemy repuszować plus minus za minutę, bo nie mamy czasu, żeby wiecie.
To pan weź może tu przez to.
To poczekaj, ja wjadę na górkę i zjadę Ebrem, a wy się przycelujcie. Co?
Dobra.
Stefan.
Ale to możecie wjechać tu bliżej tymi medami.
Ale tutaj, tutaj dojeżdżajcie pod to.
Na to.
E, I grajmy już agresję. Gaspar
Arta K D.
My?
Artami się w to, artami się w to już Dajcie chwilę.
Ta, ty, tylko na cover taki.
Celowani? Okej.
Okay.
Gaspar graje agresję, medami gracie agresję na to, cifami już jedźcie do przodu. Nie mamy czasu.
Ja będę coverował tutaj, Szymek. Jak
Przegramy trudno.
No.
Podjęliśmy walkę.
Będzie lepiej.
Możecie na razie się wcelować, nam e, Gaspar wyświeci.
No to geje pajac.
Spota nie mam.
Też.
Okej, jak nie masz? Eber.
To?
Coś tam trafiliście. Artami to, to wyjebcie i to wyjebcie, medami do przodu, medami do przodu na to.
A dziewięćset siedem macie za free.
Masz spota, Szymek?
Drugą stronę w razie czego domykajcie.
Nie, nie mam Żartowałem.
Go nie dasz rady na to grać na to?
E, trójka K D z H E K.
Podciągać? Mleczek,
Cify dojeżdżają.
Dawać tą dziewięćset siedem róbcie.
Wyczyście szybko te medy i to wyczyście, jest okej. Ja tu gołębiowi pomogę. Ebola mnie stąd klika, ale to...
No też mam.
Róbcie te dwa czołgi tam.
Róbmy to na szybko.
Były Eber,
Rotują już.
Nice, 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 Arta, nice.
Są spóźnieni.
Bo trójkę musimy zabić.
Tych dwóch jest za piłką, tu za kamieniem.
cztery i pół minuty.
Stefan, dawaj tego cifa.
Nie,
Dobra, i z drugiej strony Stefan agresję z tym.
Jadę.
Wy to i ulewacie do przodu w dół, żeby to zabić w plecy.
E B R po arty jedzie.
Dawaj.
Jest okej.
Nice.
E B R po arty jedzie.
Jadę już po niego.
Trudno.
Ile ma H P?
Na low.
Przelewajcie do przodu i do przodu, do przodu na to i to zabijamy, jest okej. Ja mam Moraka, więc jadę tylko po to, żeby zjechać.
My tu trochę ukradniemy czasu ze Stefanem.
Gaspar go zrobisz?
Tak, już następnej peski nie włoży chyba.
Ebry na plecach czwarty.
Zrobisz to zrobisz.
To ja ukradnę.
Dobra. Do przodu, do przodu pany, musimy ten, grać agresję.
Ja się nie poddaję.
Kurwa, ten Eber mógł zginąć.
Seweć tędy, od tej, od tej, od tutaj, od wału.
Dobijcie.
I szybko arty jeszcze zabijmy.
Nawet...
Ja to
Ja pierdolę, jestem botem.
Po prostu i...
Dobra,
Ale nie trołujmy tego, nie trołujmy z drugiej strony. Bo dalej pozycji nie mogą nas rozwalić. Gaspar to ogarnia, ale...
Jeszcze jednego Ebra mogę skończyć.
Mamy czas, teraz możecie grać na safe. Tylko arty zabijcie.
Grajcie po atar.
Nie ulewajcie się pany.
Zabijcie artę i będzie Nice.
za wrakami panie. Gracie pod arty, ci grają tutaj na wieżę, Gaspar zamyka od tej i mamy prowincję z gejami, easy.
Brawo!
Mleczek Monachium jest nasze, czy co?
Oboje, weźcie coś, dobijcie coś wolne, my bierzemy Kuwanty.
Aha.
To nie trołujcie tego już.
Tego się nie da już trołować.
Dobra, Gaja odhaczony.
Kurwa. Możecie wyjechać już, ale nie gołą.
Go, go.
Ebr, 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 Ebr,
Kolor pierwszy, bez H P.
Tak się jedzie.
O, arty ratujcie, bo tam Eber przyjechał. A może nam
One sobie poradzą. Albo jedźcie na ten.
Ale kapujcie,
Brawo,
Skapujcie to, bo on może...
Przegrali jedno.
Złapałem tego Ebra.
Dwie i pół minuty, nie?
Suweryn.
Dobra, easy geja.
Geja odhaczone, nie pierwszy skład, ale odhaczony.
Ale boostery nawet mieli.
To prowincję było?
G G, panowie, G G.
I to daje nam darmowy los też na zaawansowany.
A to już było prowincję?
Na jutro?
Tak.
Czy na
Tak.
Tak, na jutro.
dzisiaj już możemy go użyć?
Wolnego już.
Nice.
Więc bardziej na jutro.
G Z.
Eee, Kuwantek.
Dal się solo, nie wierzę w nas.